Witamy ponownie. Widzicie, jaki Jasiek nam tu łowy robi. Dobra. Jest sobota. Na dzień dzisiejszy tak to wygląda. Wczoraj żeśmy zagruntowali. Trochę w nocy popadało. Czekamy na papę. Mają nam dowieźć papę i cement. Eee, tego gruntu, eee, jakim gruntem żeśmy robili, macie w poprzednim filmie. Staram się tutaj po tym nie chodzić, żeby nie obsypać, żeby bałaganu nie narobić. Tak jak widać, eee, jak żeś, żem rozszalowywał, to raków nie ma. No folię to z, z obsypywania, żeby nam nie obsypywało. Zostawiam, tego nie ściągam, nie ma sensu. A to do jakaś tam dodatkowa izolacja. Tak to wygląda. Beton B dwadzieścia, W osiem. Co dzisiaj? Jak przywiozą nam papę, spróbuję jeszcze pociąć tą papę dzisiaj. Też za bardzo czasu nie ma. Jest kupę spraw do załatwienia. Yy... No i przykleić. Mam nadzieję, że nie będzie padać, bo jak nie będzie, będzie padać, to nic z tego. Wiadomo, że tą wodę trzeba zmieść. Może od, trochę palnikiem ją odparować, żeby odparowała. Wczoraj byli już elektrycy, podłączyli mi ten licznik. Sprawdzałem, betoniarka chodzi. I tak to na ten moment wygląda. Mam nadzieję, że już po niedzieli zacznę murowanie tych bloczków, tylko wszystko zależy od pogody. Piasek mamy płukany. Nie będziemy się bawić przesiewanie piasku. Automat do studni już został zamówiony. Obiecali, że po niedzieli przyjdzie.
Papę będę ciął chyba na pół. Co? Jest to cztery przecinek trzy milimetra grubości. E, przetnę ją na pół, zostawię takie od środka do środka. Wypośrodkuję to i w ten sposób położymy tą papę. Innego sensu nie ma. Miałem ją po całości dawać, ale mi się wydaje, że to też nie ma bardzo sensu. Lepiej na pół, więcej, mniej materiału pójdzie, a później i tak będzie ta papa potrzebna. I tak to wygląda. To na tyle. Ewentualnie jeszcze dzisiaj porozmierzam, dam sztycę, powymierzam, posprawdzam niwelatorem, jak da pogoda oczywiście. I pozaznaczam, gdzie każde warstwy na tych sztycach mają iść. Subskrybujcie kanał, łapka w górę, dzwoneczek i zapraszamy do oglądania innych filmów. Nowych, starych, z budowy, rębaki i tym podobne. To na tyle. Do usłyszenia.